Dzień dobry, karta dnia na dziś. Kochani, 8 buław. Ta karta mówi o tym, że dzisiaj coś może bardzo szybko się dziać. Mogą być jakieś ruchy, wiadomości, podróże, komunikacja. Ta karta również zachęca Cię, że jeżeli z czymś stoisz, zastanawiasz się lub Cię coś trapi, to po prostu działaj. Rusz się. Zrób to. Mogą to być różne aspekty. Możecie dostać jakieś wiadomości, możecie wy wysłać jakieś wiadomości, maile w waszych sprawach. Coś tutaj na pewno pójdzie do przodu i będzie tutaj jakiś ruch i działanie do przodu. To jest pozytywna karta, więc nie zatrzymujcie się. A zobaczmy jakąś podpowiedź. Co jeszcze? Orzeł. Z kartą numer 9. Ktoś może się urodzić 9 sierpnia na przykład. Potrzebujesz spojrzeć na pewne rzeczy z innej perspektywy, zastanowić się. Masz w sobie siłę i klarowność do tego, żeby pewne rzeczy zobaczyć, więc może dzięki tym wiadomościom coś ujrzy światło dzienne. Może tutaj chodzi o jakieś przemyślenie, może gdzieś będziecie podróżować w takie miejsce. Bardzo mi się to kojarzy z Norwegią. Ktoś może polecieć dziś samolotem. Mamy tutaj trochę tych skojarzeń. Także życzę Wam owocnych pomysłów, działania, pójścia do przodu i miłego dnia.